Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Paweł Beręsewicz. Czy pisanie jest u pana rodzinne? Czyta Marcin Popczyński. Ja tatę mam lekarza. Cóż to się czasem zdarza. By była pełna gama, lekarzem jest ma mama. A co z tym idzie w parze? I siostra jest lekarzem. Mój brat jest y, tratatata, <laughs> ja wcale nie mam brata. Ma siostra, ma go, ale ten brat nie leczy wcale, bo ja nim jestem przecie. A co ja robię, wiecie.